Witajcie w kolejnym odcinku, a w nim chcielibyśmy podzielić się niepokojącymi informacjami, jakie dotarły do nas o marszałku Hołowni, który miał udać się na urlop, ponieważ miał już być tak bardzo w nerwach. A może się to wiązać z konsekwencjami jego nocnych spotkań z Jarosławem Kaczyńskim. Jednak może tylko próbuje przetrwać w układzie, którym jego partia Polska 2050 staje się coraz bardziej kłopotliwym balastem dla całej koalicji. Fakty, domysły i narastająca presja medialna sugerują jedno. Szymon Hołownia znalazł się w politycznej pułapce, z której wyjść można tylko z rysą na reputacji albo z podpisanym paktem z diabłem. Atmosfera wokół Szymona Hołowni gęstnieje z dnia na dzień. Wszystko zaczęło się, jak zapewne wiecie, od nocnego spotkania z Jarosławem Kaczyńskim, Adamem Bielanem i Michałem Kamińskim. Dwaj ostatni politycy dawniej tworzyli duet wygrywający wybory dla PiS i też wcześniej byli zaangażowani lub tworzyli polityczne intrygi. Szczególnie Adam Bielan, przez którego obecnie Jarosław Gowin jest poza polityką. Nawet po wielu wyjaśnieniach wciąż pojawiają się liczne pytania. Dlaczego Hołownia, lider partii, która szła do wyborów z obietnicą rozliczenia rządów Zjednoczonej Prawicy, spotyka się nocą z ludźmi, z którymi obiecywał walczyć? Co było przedmiotem rozmów? Ale też, dlaczego marszałek kręcił na temat poprzedniego spotkania, jak wskazywali później liczni publicyści? Mogło to być punktem zwrotnym w jego politycznych decyzjach. Co jednak było nie mniej zaskakujące, to fakt, że krótko po ujawnieniu spotkania Hołownia głosuje razem z PiS i Konfederacją w sprawie mieszkalnictwa. Przypadek? Zbieg okoliczności? Próba zaszkodzenia Donaldowi Tuskowi? A może efekt szantażu? Jest jednak pewien fakt, który rzuca zupełnie nowe światło na tą całą sprawę. Jest tak za sprawą informacji, do których dotarli dziennikarze Gońca. Sytuacja Hołowni może nie być łatwa ze względu na śledztwo wokół afery Collegium Humanum, prowadzone przez prokuratorów, którzy, jak twierdzą ich źródła, są ludźmi Zbigniewa Ziobry. Choć formalnie prokuratura krajowa została przejęta przez nową władzę, to nie na każdym szczeblu. Wiele wskazuje na to, że prokuratorzy mają w rękach dokumenty i nośniki danych, które mogą stać się narzędziem nacisku, co zresztą zakładał sam Hołownia, gdy na samym początku kampanii prezydenckiej Newsweek opublikował artykuł o jego próbie podjęcia studiów na kontrowersyjnej uczelni. W historii polskiej polityki nagrania już zaszkodziły politykom. Taśmy z Sowy i Przyjaciół narobiły problemów i być może teraz wystarczy sugestia. A media przyjazne PiS publikowały już materiały, do których nie powinny mieć dostępu. Teraz może więc wystarczy, że ktoś podrzuci odpowiedni protokół z podpisami Hołownia, Bosak, Kobosko. I już pojawia się pytanie, czy marszałek mógł zostać nagrany, czy coś ukrywa?
Czy ktoś zeznał coś kompromitującego przy okazji śledztwa Collegium Humanum? To nie jest niestety nierealny scenariusz. Po serii niezrozumiałych decyzji, jak szybkie podpisanie dokumentów w sprawie Zgromadzenia Narodowego, brak determinacji w sprawie przeliczenia głosów po wyborach, czy milczenie w sprawie zarzutów wobec jego ludzi, Hołownia zaczyna być postrzegany jako polityk bezbarwny, zachowawczy, a wręcz podejrzanie uległy wobec PiS. Zamiast rozgrywać sytuację polityczną na swoją korzyść, jak czyniliby to Tusk czy Kaczyński, marszałek wypycha się z gry, rezygnując z narzędzi nacisku. Publicyści wprost mówią, wywiesił białą flagę. Czy to strach? Polityczna niedojrzałość? A może wynik nacisku? W tle tej burzy pozostaje coś jeszcze bardziej niepokojącego. Komunikacyjna niemoc całej rządzącej koalicji. KO, Lewica, PSL, wszyscy wydają się bezradni wobec narracji PiS i Konfederacji. Zamiast narzucić własny przekaz, zamiast odbić piłkę z mocą, pozwalają, by to przeciwnik nadawał ton o nielegalnych migrantach, o zdradzie narodowej, o manipulacjach przy liczeniu głosów. Platforma Obywatelska boi się wchodzić w tematykę granicy, żeby nie wzmacniać prawicy. Lewica skupia się na rozmytych postulatach i rozgrywkach wewnętrznych. PSL milczy lub ucieka w lokalne sprawy. Polska 2050 dryfuje, targana skandalami kadrowymi, kryzysem przywództwa i zarzutami o symetryzm. Hołownia od miesięcy próbuje rozgrywać politykę środka, krytykuje PiS, ale równie często punktuje KO. Efekt? Traci zaufanie obu stron, a jego formacja się sypie. Z partii odchodzą posłowie, sekretarze generalni rezygnują, a Tomasz Zimoch, doświadczony parlamentarzysta, zostaje zawieszony za krytykę nocnych spotkań z Kaczyńskim. Partia próbowała się z tego tłumaczyć, argumentując, że ta sytuacja dojrzewała od jakiegoś czasu. Jednak mało kto to kupuje. Problemem jest szczególnie sam Szymon Hołownia. Zamiast lidera widzimy marszałka balansującego między uległością a chaosem. A jego zaplecze polityczne wygląda coraz bardziej jak polityczne przedszkole, w którym decyzje są podejmowane bez refleksji i odpowiedzialności. Politycy z Polski 2050 w większości nie mieli też odwagi stanąć za Hołownią, gdy ten wreszcie próbował coś rozgrywać politycznie. Przez co znów wyszedł na słabe usza. Nie pomaga mu też Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz, szara eminencja partii, która, według wielu doniesień, forsuje przekaz symetryzmu, zrównując PiS i PO i forsując przekonanie, że wszyscy są winni po trochu. To jej też Szymon Hołownia słucha najbardziej, co ma coraz mniej podobać się w partii. Coraz więcej mówi się o tym, że PiS próbuje rozgrywać Hołownię jako najsłabsze ogniwo koalicji, grając na jego lękach, ambicjach i niepewności.
Jeśli Szymon Hołownia jest dziś politycznie trzymany na krótkiej smyczy, to najlepszy możliwy scenariusz dla Jarosława Kaczyńskiego. Dzięki temu PiS może wpływać na proces rozliczeń lub ich brak, narzucać narrację o chaosie rządu i dalej prezentować się jako siła stabilności i praworządności, przez co notowania rządu lecą na łeb na szyję. Nie bez powodu prokuratorzy wierni Ziobrze pozostają na stanowiskach. Nie bez powodu to Konfederacja z PiS-em ustawiają ton debaty. Nie bez powodu nikt nie rozmawia już o przeliczaniu głosów. Wszystko ucichło, zgasło, zostało wygaszone. W obliczu chaosu w obozie władzy coraz częściej pojawiają się głosy o potrzebie nowego ugrupowania, partii bezkompromisowej, zdolnej do realnego rozliczenia PiSu i jednocześnie pozbawionej balastu symetryzmu. Nawet w obozie samego Hołowni pojawiają się głosy o rozłamie. Ryszard Petru mówi o zakładaniu nowej formacji. Joanna Mucha krytykuje własną partię. Zimoch mówi wprost o zdradzie ideałów, a wyborcy coraz głośniej wyrażają zawód i frustrację. W tym wszystkim jednak najbardziej niepokoi podejrzenie, że Szymon Hołownia może być szantażowany. To coraz częstszy głos. Ale równie prawdopodobna jest wersja, w której marszałek sam wybrał spokój i kompromis ponad walkę i ideowość. Wybrał politykę środka, ale w czasach radykalizacji i podziałów środek staje się pustką, a PiS bezwzględnie to wykorzystuje. Czy nocne spotkania z Bielanem i Kaczyńskim były początkiem politycznego końca Hołowni? Czy marszałek Sejmu już nie działa w interesie społecznym, lecz, jak wielu sugeruje, w obawie przed kompromitującym wyciekiem danych? Pytania się mnożą, a odpowiedzi, jak zwykle w polskiej polityce, pojawią się dopiero wtedy, gdy jest już za późno. Dzięki za wysłuchanie tego materiału do końca. Dajcie znać w komentarzach, co wy o tym sądzicie. A jeśli chcielibyście wesprzeć naszą pracę, to zostawcie łapkę w górę pod tym filmem lub zasubskrybujcie nasz kanał. Do zobaczenia. Cześć!